Wiemy, że długość krawędzi sześcianu jest o dwa krótsza od długości jego przekątnej. Mamy obliczyć no właśnie tę długość przekątnej sześcianu. Myślę, że warto za każdym razem wyobrażać sobie przekątną sześcianu w takim oto trójkącie prostokątnym, którego najkrótszy bok to wysokość sześcianu, czyli ten bok ma długość a, druga przyprostokątna, nieco dłuższa, ma długość a razy pierwiastek z dwóch, ponieważ to jest przekątna kwadratu o długości boku a. No i przeciwprostokątna, albo wiemy od razu, że to jest bok o długości a razy pierwiastek z trzech, albo obliczamy sobie to z twierdzenia Pitagorasa, no właśnie korzystając z tych dwóch długości przyprostokątnych. Tak czy owak, warto zapamiętać, długość przekątnej sześcianu to jest a razy pierwiastek z trzech. To teraz z treści zadania wynika następująca równość. Ta długość przekątnej to jest długość boku zwiększona o dwa. To, co widzimy, to na co patrzymy, to jest równanie z jedną niewiadomą a, zatem teraz należy rozwiązać to równanie. Przede wszystkim przerzućmy niewiadomą a na lewą stronę. No i teraz wyłączmy to a przed nawias. To jest o tyle konieczne, że mam teraz iloczyn a i pewnego współczynnika liczbowego, zatem rozwiązanie tego równania polega na podzieleniu obu stron przez ten współczynnik liczbowy. Zatem dzielimy obie strony przez pierwiastek z trzech minus jeden, co prowadzi nas do takiej długości krawędzi sześcianu. Teraz jeśli pomnożymy to a przez pierwiastek z trzech, to dostaniemy takie wyrażenie. No i właściwie uważam, że można by to już dać do odpowiedzi, ponieważ to jest poprawnie wyznaczona długość przekątnej sześcianu. No ale tutaj mamy czas, więc jeszcze dokonamy pewnej kosmetycznej korekty, mianowicie uwolnimy mianownik od niewymierności. W tym celu rozszerzymy ten ułamek przez odpowiednią sumę, a to po to, żeby w mianowniku skorzystać z tego oto drugiego wzoru skróconego mnożenia, który mówi, że jeśli mnożymy różnicę przez sumę tych samych dwóch liczb, pierwszej i drugiej liczby, to w efekcie dostaniemy różnicę kwadratów tych liczb. Zatem możemy osobno podnieść do kwadratu pierwiastek z trzech i osobno jedynkę w mianowniku, co daje trzy minus jeden. Także pierwiastek zniknął. Teraz w liczniku warto ten pierwiastek z trzech, ale tylko ten pierwiastek, wprowadzić do nawiasu, czyli pomnożyć przez pierwiastek z trzech i przez jedynkę, a dwójkę ciągle trzymamy na zewnątrz, wiadomo dlaczego. No teraz możemy po prostu skrócić przez dwa. Zatem dostaliśmy d równe trzy plus pierwiastek z trzech.
To już jest koniec, ale myślę, że warto jeszcze sprawdzić, czy zachodzi podana w treści zadania relacja między krawędzią a przekątną. Aby otrzymać długość krawędzi, trzeba to d podzielić przez pierwiastek z trzech. No to jak podzielimy po kolei, trzy podzielimy przez pierwiastek z trzech, a następnie pierwiastek z trzech podzielimy przez pierwiastek z trzech, no to dostaniemy w tym pierwszym dzieleniu pierwiastek z trzech, no bo oczywiście pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech daje trójkę, no to drugie dzielenie to będzie po prostu jeden. Dostaliśmy a. To teraz zobaczmy, jak dodamy do tego a dwójkę, to tutaj będzie jeden plus dwa, co daje trzy. Wszystko się zgadza.